Cześć, witajcie. Dzisiaj mam Wam do zaprezentowania bitwę na Jagdpanterze, za kierownicą której jest Persy, czyli były klanowicz iSoul, a obecnie Zabójczy Pomidor, co bardzo mnie cieszy. Z Persim zresztą już kiedyś nawet grywaliśmy, jak był jeszcze w iSoulu i oczywiście z Turokiem. Mapa Westfield, górny cap. Bardzo dobre losowanie, bo mamy tutaj tylko kilka siódemek. Drużyny kolorystycznie wyglądają dość podobnie, tak naprawdę tutaj na barkach Persiego. Jezu Chryste, ile tutaj o, Persi ma 3 odznaki biegłości na Jagdpanterze, to moje gratulacje. O czym to ja mówiłem, że na barkach Persiego będzie ciążyła bitwa i jej losy. Bitwa jest taka no typowo TD-kowa, czyli trochę bardziej statyczna z tego co patrzyłem po przejechanym dystansie. Natomiast no, ja wychodzę z założenia, że czasami lepiej mądrze stać niż głupio jeździć. I w tym przypadku myślę, że to się sprawdzi. Zresztą zobaczcie, dlaczego Persi ma te 3 odznaki biegłości, czyli 9 kreseczek, 9 właściwie znaczków w nacji niemieckiej. Przyjeżdża tutaj w okolice właśnie takiej kamperskiej strefy, gdzie tutaj często kampią medy i ogólnie właśnie taka miejscówka do stania. No i zobaczmy, co tutaj się będzie działo, ponieważ wiem, że właśnie będzie to bitwa raczej taka statyczna, więc może część takiego typowego stania postaram się przyspieszyć, ale wynik, który widziałem, no, skłonił mnie do tego, że chciałem właśnie tę bitewkę pokazać. Jest T25. Pierwszy strzał, właśnie, ja Jagdpanterą jeszcze nie grałem, na razie ją ekspię. Jaką tutaj lówkę ma nasz bohater? 320 uszkodzeń z penetracją 200. 1 do 5. Będę musiał zapamiętać, żeby właśnie również to działo sobie zamontować, bo można tu jeszcze jeździć też na 88, tej znanej znam z Tygrysa w tej grze oraz z Jagdtigera 8.8, z Pantery dwójki, z Pantery 8.8. Ale myślę, że to działo chyba będzie ciekawsze ze względu właśnie na większy alfa damage, a co jednak na TD-kach ma znaczenie. 1 do 5, 1 do 6, tragedia wręcz. Mamy tutaj lornetkę, 5 pocisków burzących, 10 pocisków premium, mały zestaw naprawczy, małą apteczkę. No i w końcu pojawiają się jacyś przeciwnicy również na tej stronie. Jest KW1. Ubicie, pierwszy frag na koncie Persiego. Teraz gdzieś tam sobie szafeczka próbuje się wycofywać.
Bardzo ładnie wzięta poprawka, ubita szafka, Percy się wyświecił, ale jeszcze zanim się wycofuje, postanowił skończyć lufę. Też bym tak pewnie zrobił. Teraz uszkodzone działo, dingamy Chiri, dingamy Su-100Y, to jest bardzo ważny ding, bo Su-100Y strzela za bardzo potężną ilość i ma dobrą penetrację. Jagdpantera potrafi odbić, myślę, tak mi się wydaje z perspektywy jej przeciwnika. Ona na swoich tierach nieraz odniesie dingałem. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, jak będę nią grał. Ale oczywiście, jak do niej dojdę, jakieś materiały pewnie z tej Jagdpanterki się pojawią. Jest i przepotężne Su-100Y, przepotężne jeśli chodzi o działo. Myślę, że ten pocisk powinien wejść w TDK radzieckiego. 8 do 11, tak jest, wszedł. Teraz czy dobrze przylosuję? Kurde, no trzy hapsy, trzy hapsy, szkoda, bo można było skończyć bardzo groźne działo. Teraz niestety suczka dała radę, właściwie suka, bo to przecież kawał, kurde, TDK jest, a nie tam suczka. Dała radę się wycofać. Bardzo ładnie Persiemu wchodzą strzały, naprawdę pozazdrościć takiego celowania. 9 do 12. Mamy trochę straty w hapsach. Jest i Chiri, Chiri stokowe, teraz niestety pudło. Jest i ARL. Można go wykończyć, tylko trzeba troszeczkę podjechać. Jeszcze pokazał bardzo dobrze Bóg wierzy. Bóg wierzy. <laughs> Bóg wierzy. 10 do 12, czwarty frag. Archerowi zostaje jeden haps. Naprawdę na miejscu Persiego bym się już wkurzył, bo mamy tutaj dwa czołgi, które mogliśmy wykończyć przy lepszym RNG. Teraz jest wzięta poprawka. Czas przeładowania jak na taki alfa damage jest całkiem niezły, bo to jest 6,76. Nie wiem, ile perków Percy ma na załodze. I co on to tu, ale myślę, że pewnie trochę perków ma, no bo jednak no, te odznaki biegłości same się nie zrobiły. 11 do 14, 5 fragów i jeszcze 4 przeciwników, czyli jest tutaj szansa na medal, na mój medal, tak już potocznie się przyjęło, nie tylko na, zresztą Omen bardzo często używa tego określenia, ten medal Norbi i widzę, że określenie za 9 fragów, jako byłby to medal Deda, się już przyjęło, więc jest szansa na mój medal. Jakkolwiek dziwnie to nie brzmi, wolałbym, żeby nie było tego medalu, żebym miał pula. Teraz będzie tak jest, na blindzie z wyprzedzeniem Top Gun, Su-100Y wykończone, jest KW2, na którą trzeba uważać, ale kawulec jest ślepy, więc teraz, jeżeli dobrze się ustawimy, to nie powinien nas świecić mimo wszystko. Tak, wie mniej więcej skąd strzelamy, ale nas nie widzi.
Bardzo, bardzo dobrze. Widzimy, że próbuje jakoś tak namierzyć, ale nic mu raczej z tego nie wyjdzie. Siódmy frag. Teraz dopiero Lux się pojawił. Przebił nas trochę od boku. Na szczęście Percy zdążył się ustawić do przodu. Jest Radley Walters. Tutaj mieliśmy dużo szczęścia, że ten Lux przyjechał trochę później, bo gdyby był wcześniej, no to wtedy Kawulec by mógł nas strzelić, ale szczęście też jest potrzebne. Radley Walters, 3300 punktów uszkodzeń, ponad prawie 3400 i zostaje stokowy Chiri. No, przy takim zapasie hapsa, jaki posiadamy, ten Chiri nie powinien być dla nas przeciwnikiem. Do tego jeszcze jest czerwony, ma 11 tysięcy bitew i takie WN8. Będzie uciecha. Nie wiem dla kogo. Czy jeżeli on ma uciechę grając, będzie jeszcze ta uciecha pisana tak bardzo dobrze, jak on ma jeszcze uciechę w tą grę przy takich statystykach, po takiej ilości bitew, to zazdroszczę i podziwiam. Dobra, teraz mamy tutaj wyczekiwanie na to Chiri, czyli a Chiri próbował zajechać nas od tyłu. Muszę przyznać, że całkiem jak na to WN8 to nie było takie głupie. Dwa fragi. Teraz wykręcenie TDK. I czy tam 400 coś miał hapsa, no to spokojnie można na niego wyjechać, bo to są dwa strzały. I to jeszcze ze zwykłych pocisków myślę, że spokojnie możemy właśnie wykończyć tą Jagdpanterką właśnie Chiri. Jest i Chiri. Pierwszy strzał, pewnie teraz się odbije. Tak jest, bo jednak przód Jagdpantery przy tym dziale może stanowić problem. Unstoppable, dziewiąty frag, wyciąg niesamowity. I zobaczmy screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę wpadła odznaka mistrzowska Asa Pancernego, Radley Walters, medal Kołobanowa, czyli jeden z najbardziej epickich medali w tej grze. Wielkie gratulacje za Kołobanowa, on zawsze cieszy. Stalowa ściana, High Caliber oraz Top Gun. 4208 punktów uszkodzeń, do tego 9 fragów i dało to nam 1381 bazowego expa, ale nie exp jest najważniejszy, nie damage jest najważniejszy, tylko właśnie Radley Walters, a przede wszystkim Kołobanow, bo to pozwoli, jak gdyby świadczy o tym, że naszemu bohaterowi udało zrobić się prawdziwy wyciąg. 30 tysięcy zarobione na czysto, przejechane niewiele, ale to była mądre stanie, pozwoliło i tak wyciągnąć tę bitewkę. Expa wpadło z gwiazdką 4142. Dobra, to tyle ode mnie. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, bo pomaga to w rozwoju kanału. Dzięki Persji za powtóreczkę. Wam dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Cześć.